Powitać serdecznie. Jesteśmy w plenerze, w warsztacie plenerowym, że tak się wyrażę. Tu jest koło tylnie. Nie chce mi się już remontować, mógłbym kasetę tego, dwie szprychy włożyć, ale nie wiem, czy będę remontował. Wózek, przechodzimy dalej do rozbiórki roweru. Będę wymieniał, znaczy przekładał te wszystkie części do innej ramy. No bo to już jest praktycznie, no jeszcze można by było, ale to już jest złomek taki. Nawet widełki się miękkie się zrobiły i się pokrzywiły. Tu pękło, chyba widać. Znaczy nie do końca pękło, ale się wygina. Co włożę koło, to mi się deformuje i nie mogę włożyć koła normalnie. Także wypierdalam to na złom. Jak wygląda, prawda, motocross. Jeszcze silnik ma. A do tej ramy tutaj to mi się ładuje e-papieros. A tutaj, prawda, taka rama jest, to będę musiał sztukować, bo tu silnik wejdzie, ale trzeba będzie przedłużki robić. No i tutaj na bak, na górze, też tu takie zrobię taki dzyndzelek na śruby i będzie bak. Tu na górze, nie? Tu. To coś pomyślę. Korba, no, może być, ma lekkie luzy, ale to do silnika to się nie trzeba tam za bardzo. Widzę, że to 28 koła. Także to na razie prowizorkę taką zrobiłem, włożyłem takie koła, tego koła tu nie będzie, będzie 28 koło, prawda. No, będzie miał jakąś nazwę, prawda, popularny rower Indiana, prawda. Gdzieś tam z Ameryki, z USA. Chociaż to wsićko chińskie. No tyle w tematach. Nagram, jak będę robił proces przekładania tego wszystkiego, tych gratów właśnie tam. Tak wygląda warsztat. Tu jeszcze jakiś rowerek od Ukraińców, ale nie będę robił za darmo, bo oni olewają. Tylko patrzą, żeby człowiek inwestował jeszcze, może jak nie oddadzą pieniędzy, to nie za darmo nie będę robił. Głupi nie jestem. No, tu mam takie warsztatowe rzeczy, części. Tyle w tematach. Pożegnać, nagram oczywiście inny film, jak będę już to wszystko przekładał stamtąd dotąd. Pozdrowić. Życzę przyjemnego dnia. Pożegnać.